A teraz spełniamy marzenie panów, którzy dowiedzieli się dzięki naszemu ekspertowi, że mogą sobie legalnie wróżyć. Jak dobrze, że jesteś z nami i możesz powiedzieć facetom, to nie jest nic wstydliwego, tak każe tradycja.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
Tak każe tradycja. Dzisiaj mamy Wigilię Świętej Katarzyny.
Sylwester.
Święta Katarzyna odpowiadała za cnotliwych, cnotliwych dżentelmenów, cnotliwych kawalerów. Więc to był taki czas, gdzie w Wigilię Świętej Katarzyny panowie sobie mogli, tak jak powiedziałaś, na legalu powróżyć, ale oczywiście to było pod przykrywką takiej troszeczkę świętobliwości, że tutaj tak tradycyjnie, tak bardzo delikatnie, tak bardzo cnotliwe, cnotliwie, żeby nikogo niczego nie obrazić. Wtedy oczywiście ksiądz pleban gdzieś tam grzmiał z ambony, że absolutnie takie rzeczy są niedozwolone, ale tak jak panie mają Andrzejki, tak panowie mają Katarzynki. Natomiast nie wiem, czy państwo wiecie, dzisiaj też jest święto wszystkich kolejarzy, więc pozdrawiamy serdecznie, bo Katarzyna też za kolej odpowiada, ale też odpowiada za dżentelmenów.
Słuchajcie, to żeby nie było wątpliwości, Sylwester Chordecki jest astrologiem, tarocistą, numerologiem, ale razem z nami jest nasz przyjaciel, człowiek, który właściwie wyrastał w tej redakcji, moi drodzy, i wyrósł na porządnego, cnotliwego kawalera, moi drodzy, czyli Kuba Gąsowski, aktor, wokalista.
O. Dzień dobry państwu.
Cześć, Kubuś.
Cześć, dzień dobry państwu, bardzo miło.
Stresujesz się?
Troszeczkę tak, bo to jakby zawsze miałem taką rezerwę do wróżb, do, do tego typu rzeczy. Gdzieś tam to zawsze mnie tak y, niepokoiło, więc jestem ciekaw, jak to będzie dzisiaj, czy ten lęk będzie pokonany.
To my nie nazywajmy tego wróżbą, tylko zabawą. I tak, żeby było bezpieczniej.
Tak? A z tym cnotliwym, Krzysiu, to nie wiem, czy na ile...
Dobrze, to słuchaj, to zostawmy to. Oddaję cię w ręce Sylwestra, mój drogi. Sylwestrze, przejmuj pacjenta.
Jo, tutaj Kuba. Kuba jest numerologiczną piątką, zatem masz bardzo mocnego Merkurego w swoim horoskopie, ale ta piątka będzie mówić o pośpiechu, więc tutaj będzie takie moje ostrzeżenie, żebyś się za szybko nie zakochiwał, bo tutaj na to trzeba troszeczkę uważać.
O, dobrze, dobrze, uch.
Także, także tutaj, bo tutaj u ciebie to tempo, tempo, szybko, szybko, ale też u ciebie pokazuje się bardzo mocna dziewiątka z dnia, a dziewiątka z dnia to są przysięgi, więc jak sobie przysięgniesz, to cię to może dosyć mocno trzymać, więc tutaj wtedy trzeba takiego klienta, pacjenta szybko wyciągać z takich, powiedzmy, obietnic, żeby się gdzieś tam energie nie poblokowały, więc na to zwróć uwagę. Ale ty masz bardzo piękną triadę medycyny w swoim horoskopie, więc jesteś bardzo cieple postrzegany, odbierany i tak dalej. I tutaj z tego tytułu cię przestrzegę, bo za dwa lata różne panie z tytułu twojej szarmanckości, dżentelmenskości, że tak to określę, a różne panie sobie mogą interpretować albo projektować różne rzeczy na twój temat, więc tutaj nie przesadzaj.
Przepraszam, a, pro, a propos tej cnotliwości, to właśnie jest to.
<laughs> Więc tutaj, wiesz, to też może być jakiś tam wabik na niektóre panie, także tutaj tak jak panowie podrywają teraz na pieska albo gdzieś tam na spacerze i tak dalej, to na tą cnotliwość też troszkę uważaj. Natomiast też w twoim horoskopie teraz się będzie pokazywała dziewiątka w domu ósmym, więc też masz y, teraz taki czas, gdzie twoje ciało zostanie zapamiętane na dłuższy czas. Więc tak jak
Co to znaczy?
No.
wyglądasz, tak to co, to, co zgubisz, będzie zgubione, to, co zbudujesz, będzie zbudowane.
A.
Na jakim jesteś etapie, Kubuś?
Yy, właśnie bardziej budowania, tylko nie wiem, czy koniecznie tkanki mięśniowej.
Gubienia czy budowania?
To jest właśnie problem.
Mhm. Na razie, nie, poczekaj, na razie robi masę.
No, <laughs> potem rzeźbę, tak.
Także tkan, także, Także, także później Michała Anioła, żebyś był jak najlepiej przy, wyrzeźbiony. Natomiast jeżeli mógłbyś, przełóż proszę do siebie na trzy te karty, które są przed tobą. One są, one to jest, to jest tarot.
To jest tarot?
On został przy, specjalnie potasowany dla ciebie. Zerkniemy tutaj w twoją...
Kuba, poczekaj, Sylwester, żeby nie było wątpliwości. Nie chcesz, nie musisz. Ja wiem, że są ludzie, którzy nie chcą, więc też chcę to zaznaczyć.
Tak.
Znaczy pytanie, czy coś mi grozi, jeżeli dotknę kart ta, tarota.
Nie, nic, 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 nic ci nie grozi, także żadne... Ty masz bardzo mocnego Plutona, więc masz bardzo silną ochronę, to ty decydujesz, co przyjmujesz. Więc gdyby ktoś cię kiedyś chciał czymś nastraszyć, odrzucaj takie rzeczy. Strach ma wielkie oczy, to jest tylko dwadzieścia procent naszej, jakby to naszego postrzegania, osiemdziesiąt procent to są nasze nadinterpretacje.
Okej, dobrze. Y, ufaj swojej intuicji i zdecyduj. A powiedz mi, Sylwestrze, czy z tarotem się wróżyło w Katarzynki?
Nie, absolutnie.
Nie. Więc jeżeli nie chce, to nie musi. To zróbmy mu wróżbę
Jeżeli nie chce, to nie musi.
Ale ja chcę, ale ja chcę.
katarzynkową. A, okej.
A, dobra.
To prze, przełóż, przełóż proszę, przełóż proszę do siebie
Zostałem przekonany przez państwa.
Ja nie, ja cię nie przekonywałam.
na trzy.
W razie czego telewizja kochana T V N, proszę o odszkodowanie w razie czego.
Nie, tylko Sylwester.
Tak.
Albo, albo Sylwestrze.
<laughs> Już, i już wystarczy.
Tak?
I cóż tutaj u Kuby będzie? A u Kuby, Kuba, u ciebie na razie to kariera się będzie kłaniać, ale też troszkę uważaj, gdyż ponieważ mogą chcieć do ciebie wracać różne osoby z przeszłości. I tutaj masz kartę powrotów?
Ale może fajne.
Ale kłaniać w sensie, że tak, czy że...
Tak, tak. Nie kłaniać także tutaj do góry z, z
A.
No bo Kuba, bo Kuba nagrał płytę i teraz walczy o jej wydanie jeszcze.
owacjami. O! No to walcz, ale tutaj najlepszy czas na wydawanie płyty mieć będziesz do, dopiero za rok. Także wtedy masz podwójną jedenastkę, więc taka bardzo piękna brama.
Ma przetrzymać?
Ale tu... Także tutaj troszkę, chyba że coś jeszcze lepszego popełni. Także tutaj,
Chyba właśnie, że drugą.
A,
o, także
O.
a.
tutaj bij blaskiem, tutaj rób karierę, niech się dobre rzeczy dzieją. Ale to jeszcze do tego zanurz proszę swoją dłoń tam tutaj pod tą
A co ta osoba z prze...
W wodzie?
Co ta osoba z przeszłości ma?
Zanurzyć.
No tutaj jakaś tam powiedzmy, może była ukochana, może jakiejś pani wcześniej nie widziałeś, albo na ciebie, może ktoś się uwolnił specjalnie tutaj.
A, zobaczyła cię teraz w telewizji i mówi
A,
Wydawczyni płyty!
wróć.
o, na przykład.
Kuba, wydawczyni twojej płyty. Poczekaj, bo teraz popro...
Pani producent.
Pani producent, bo poprosiłeś Sylwester, żeby co zrobił Kuba?
Yy, Zanurz proszę dłoń tutaj pod, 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 pod tą chustkę. Tam są różne artefakty takie katarzynkowe, które dla was
A tutaj.
A.
przygotowałem. Wylosuj coś proszę i zobaczymy, co tutaj powiedzmy do ciebie, albo kto zostanie tutaj dla ciebie przyciągnięty.
O, a tu jest jakiś woreczek cały.
Także, a wybieraj woreczek także tutaj. I cóż masz?
Pięć złotych.
Pięć złotych, no kasa przed tobą.
Osiem.
Także tutaj będziesz miał duże powodzenie w, pienią- w pieniądzach, ale też spodziewaj się, no bardzo, także tutaj bardzo dobra wróżba, spodziewaj się jakiejś bogatej narzeczonej. Także tutaj przynajmniej gdzieś tam powiedzmy, wiesz, będzie, będzie, będzie łatwiej, będzie prościej. A także tutaj, tak, to, twój, to twoja ósemka tutaj o tym mówi, więc kasa będzie tobie towarzyszyć, więc z tego tytułu korzystaj, ile fabryka dała.
Kochana, nadchodzę.
Natomiast też z takich jeszcze ciekawych rzeczy u ciebie będzie ta podwójna jedenastka, więc, więc, więc od jesieni przyszłego roku fajnie by było, gdybyś coś szczególnego zrobił, taką swoją perełkę tutaj powiedzmy nam ujawnił, w sensie to może być ze śpiewaniem, to może być coś związanego z jakąś szczególną charakterystyczną, a, charakterystyczną rolą, tyle tylko, że jak, jak jest jedenastka w domu jedenastym i ktoś zagra tą taką bardzo, bardzo charakterystyczną rolę, to cię mogą tutaj powiedzmy do tej roli bardzo mocno przypiąć, zaszufladkować, więc
Słuchajcie, a ta wróżba może się, ja widzę, nie kończyć.
Z Kuba jest studnią bez dna dla Sylwestra. Zostawmy ich na, w intymności. My do was wrócimy, mówiąc wam, że takich wróżb dla tajemniczych mężczyzn dzisiaj będzie więcej. Podejrzymy i podsłuchamy, co tam Sylwester wywróży na Katarzynki Dawidowi Wolińskiemu. Zgodziłeś się?
Cześć, Dawid.
Cześć, cześć, dzień dobry kochani. Ja się, ja, mało, że ja się zgodziłem, ja byłem strasznie podekscytowany. Ja już dzisiaj wstałem godzinę wcześniej niż zwykle, żeby tylko tutaj do was dotrzeć.
A wróżyłeś sobie kiedykolwiek w Katarzynki?
No wiesz co, takie w Andrzejki raczej.
Czy w Andrzejki?
No ja bardzo się ucieszyłem, że są Katarzynki, że, że, że w Katarzynki są, że to jest takie męskie święto, właśnie się dowiedziałem od Sylwestra.
No właśnie.
No więc słuchajcie, jestem cały podekscytowany, no i gotowy.
No to oddajemy, tak, oddajemy cię w ręce Sylwestra.
No to już.
Dajesz, Sylwester.
Jo. A u Dawida. Dawid, jesteś bardzo mocną trójką, więc masz pięknego Jowisza w swoim horoskopie. Wszędzie, gdy się, gdzie ty się pojawiasz, za tobą będą szli ludzie. Ale teraz będziesz w, w relacjach osobistych, teraz będziesz miał taki czas, gdzie masz troszeczkę uważać, żeby nie przeinwestowywać pewnych ludzi. Czyli na przykład na kimś ci za bardzo zależy, komuś za dużo tej miłości swojej dajesz.
No.
Pilnuj troszeczkę tego wyrównania, bo przy tej trójce to jest tak, że energia z informacją idzie do otoczenia, tutaj powiedzmy otoczenie bierze, ale już z tym oddawaniem może być troszeczkę trudniej, więc przed tym cię troszeczkę przestrzegę. Ale też u ciebie ty masz pięknego, piękną dziewiątkę też w swoim horoskopie, a dziewiątka Ach. będzie mówić o przysięgach, czyli jak Dawid kocha, to już kocha mocno.
Tak? Ale
Ale też...
O, proszę bardzo.
poczekaj, ale to prawda, poczekaj. Tak? Jak Dawid kocha, to kocha już mocno?
No tak mi się wydaje w sumie, no. Tak jak sobie o tym pomyślę, no to faktycznie coś w tym jest.
Bo dziewię...
A nie, że z kwiatka na kwiatek, tylko solidnie.
Słuchaj, no ale przecież co to jest powiedziane, że jak kocha jeden kwiatek, mogę dużo kwiatków kochać, tak?
Dokładnie, <laughs> dokładnie, całą łąkę.
Od razu chciałaś mnie tu... <laughs>
No i co jeszcze mamy?
Natomiast u Dawida też jest piękna szóstka. Szóstka to jest pomaganie, to jest takie serce na dłoni, ale to też jest taka wrażliwość, którą chroń w sobie troszeczkę,
Widzicie?
No tak.
bo tutaj różne osoby mogą troszeczkę nas tutaj powiedzmy w tym obszarze nadwyrężać, ale ta twoja dziewiątka teraz będzie wchodzić do domu pierwszego, zatem możesz spotykać na swojej drodze dusze z poprzednich wcieleń, ale też takie dusze, które były bardzo bliskie twojemu sercu. I tutaj jak mamy taką triadę jowiszową i mamy jeszcze bardzo mocną Wenus w horoskopie, a Dawid ją posiada, twoje ciało ci powie jak najwięcej. Czyli powiedzmy, jeżeli kogoś powiedzmy poczujesz swoim ciałem, że do kogoś cię ciągnie, ktoś jest ci bliski, droga otwarta znaczy, że jest to ktoś z poprzedniego wcielenia.
Czyli ta intuicja.
Ta intuicja, ale jeżeli do kogoś czujesz niechęć, czujesz pozamykanie, to tutaj powiedzmy pozwól sobie podtrzymać tą powiedzmy to pierwsze wrażenie dla twojego bezpieczeństwa.
Mogę zapytać Dawida o coś? Ty jesteś, Dawid, takim typem człowieka, który y, bardzo szybko ocenia ludzi i zazwyczaj się nie myli, czy raczej jest powściągliwy w ocenach?
Zawodowo zdecydowanie szybko i się nie mylę, ale ym, prywatnie Daję ludziom wiele szans.
Mhm.
To, to nigdy nie jest tak, że jak kogoś na pierwszym spotkaniu, no może nie kliknie, bo nie chcę powiedzieć nie polubię, to, to już e, zawsze tak tą osobę oceniam.
Mhm.
Nie, nie, bo ja wychodzę wiele razy naprzeciw i kiedy już się naprawdę sparzę i ta osoba już jest tak u mnie skreślona, że, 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 że nie pamiętam o niej, nie myślę, nie, nie, nie mam jej w swoim kręgu e, przyjaciół, znajomych, zainteresowań, to słuchajcie, to, to naprawdę jest mi nawet trudno pamiętać o tym, żeby, żeby, żeby coś, jakiś gest wykonać w tamtą stronę. W ogóle znika jakby z mojego e, horyzontu, tak.
Chronisz się. Mhm. Okej, a z, z, zaczniemy wróżyć już tak po katarzyńsku?
Pewnie, że zaczniemy. Dawidzie, bardzo cię proszę, zakręć tym kołem, zakręć tym stolikiem.
Dajcie to. No, ale zakręć.
O.
Dobra, kręcę stolikiem.
Zanurz proszę dłoń tutaj pod tą serwetę, pod tą, tak, i wylosuj może jedno, może dwa, może...
Zaglądam? Nie, nie, nie. Czekajcie, może, może coś wymacam.
Co tam, co tam wymacasz, zobaczymy.
Nie, mogę, mogę dwa?
Możesz dwa.
Mogę dwa?
Aż dwa?
No co?
A możesz nawet więcej.
Dwa, dwa już mam. Poczekajcie, coś mniej więcej rozpoznaję.
Mhm.
No i, i trzy. O, dobra, trzy.
Ale pod nie pod... A.
Trzy wymacałem. I mam teraz tak, chcę powiedzieć igły, pieniądze i kryształki.
I tutaj... O! I kryształki, i sól. A, więc tutaj tak, sól będzie mówić o prawdzie, czyli że teraz bardzo przez długi, długi czas będziesz spotykał się z prawdą, w sensie takim, że będziesz poznawał prawdziwe osoby, ale też to, co myślisz, to, co uważasz, też będzie bardzo prawdziwe.
A. Okej.
Więc tutaj to jest taki, taki, taki...
Juror, po prostu.
<laughs> Urodzony.
Tak.
Urodzony.
Także tutaj to też jest takie, powiedzmy, ostrzegawcze, chroniące, żeby tutaj, powiedzmy, chronić się przed osobami nieprawdziwymi, nieszczerymi.
Dobra, kasa.
Dalej, masz pieniądze, więc kogoś bogatego poznasz, ale to też jest tak, że fortuna ci będzie sprzyjać, więc do tego jak najbardziej się uśmiechaj. Natomiast igły pokazują pracowitość, ale też igły się przekładają na twoją pracę.
No idealnie właśnie.
Ty, ale strzelił.
Patrz, ale, no ale, a wiesz, a to nie jest łatwo wymacać pod tą serwetkę.
Zwłaszcza igły.
A o, o, odkryj tutaj może, jeżeli chcesz.
Zwłaszcza igłę. No dobra, mogę, mogę odkryć, tak?
Pewnie, że tak.
Bo tamci następni, którzy będą po tobie, to nie wiedzą, co tu jest.
Poczekajcie. Nie, no dla nich zostawiłem świeczki, bo ja mam latarkę.
Tak, bo tutaj... Mhm. <laughs> Masz intuicję.
E, mamy tutaj łyżkę, no wiadomo, ciągle na diecie, to, to jest oczywiste. Liść laurowy. E, no, co, co liść laurowy znaczy?
Liść laurowy to jest mądrość, że masz spotkać na swojej, na swojej
No wiedziałem.
A trzeba było
drodze mądrą osobę.
Trzeba było wziąć liść
wziąć liść.
Eee.
laurowy, no patrz, to ja sobie...
A nie kasę.
Albo sól.
A, a to taka prawda, to
Nie, ale sól to prawda.
No sól to prawda, ale jak masz kasę i liść laurowy, to rozumiesz mądrość i kasa.
prawda.
No to po co ci jeszcze prawda?
Wszystko się zgadza wtedy.
No wszystko się zgadza.
To prawda.
No.
Oj, nie narzekaj na los, tylko przyjmij to, co masz.
Nie narzekam, ja wręcz przeciwnie, ja to przyjmuję w ogóle absolutnie. Może z tą pracowitością tutaj bym się tak powstrzymał, bo i tak dużo pracuję. <laughs> Na trzy etaty nieraz mam wrażenie, ale słuchajcie, no skoro znajdzie się jeszcze miejsce na czwarty etat, to bardzo proszę, no. I piękna apaszka w ogóle.
Okej, niech będzie. Słuchajcie, bardzo ci dziękuję za odwagę. Jeżeli masz jeszcze potrzebę popenetrowania katarzyńskich e, rewirów, to oczywiście Sylwester jest do twojej...
Mam nadzieję, że mi Sylwestra zostawicie jeszcze na chwilę
Tak,
Tak, zostawiamy.
tutaj, tak.
zostawiamy. Tak, możesz wykorzystać.
Zostawiamy Sylwestra. Obiecaliśmy, że dzisiaj będziemy wróżyć w kilku odsłonach, więc teraz trzecia odsłona. Robert Burneika jest razem z nami. Cześć, Robert.
<laughs> Witam wszystkich.
Sylwester na posterunku cały czas.
Cały czas jak najbardziej.
Lubisz wróżu wróżki, czy raczej unikasz?
No wiesz, to zdarzyło się mi kilka razy spróbować, także no zobaczymy, co to dzisiaj za czary-mary, bo widzę, że klimacik bardzo fajny jest.
Taki zrobiliśmy.
<laughs>
Chociaż Sylwester mieni się astrologiem, tak? Okej.
Oddajemy w twoje ręce naszego bohatera.
A tutaj nasz bohater to zodiakalny rak, czyli bardzo wrażliwa osoba, pomimo tego, że tutaj możesz wyglądać na taką zbroję, na, taki, na takiego napakowanego człowieka, natomiast tutaj w środku mamy bardzo mocną Wenus, mamy bardzo mocnego raka i u ciebie jest bardzo mocne słońce w domu szóstym. I to jest taka opiekuńczość, to jest taka wrażliwość, ale niestety z takich trudniejszych aspektów masz bardzo mocnego Neptuna w swoim horoskopie, więc tutaj mogłeś mieć parę rozczarowań gdzieś tam powiedzmy takich osobistych, ale tutaj gdzieś tam no te, tyle życie nas kosztuje po prostu.
Takie życie, nie? <laughs>
Zgadza się?
Tak.
Także, że tutaj gdzieś tam możemy mieć różnego rodzaju związki, doświadczenia, et cetera.
Zgadza.
Ale z dobrych rzeczy u ciebie
Ja widzę łzy u o, ciebie.
to to
O, no zaraz się rozpłaczę.
O,
wzruszenie.
<laughs>
moje kochanie.
To od światła chyba, Robert.
No, od światła jest.
Robercie.
Także, ale z dobrych rzeczy u pana Roberta będzie pokazywał się Saturn w domu drugim i mimo tego, że to Saturn, on ci coś dobrego przyniesie. W sensie takim, że od jesieni przyszłego roku będziesz miał bardzo dobrą bramę do trwałych związków. Czyli powiedzmy, to jest taki już troszeczkę związek bardziej karmiczny, bardziej poważny, na budowanie rodziny i mogę cię troszeczkę zaskoczyć, jeszcze możesz zostać kolejny raz tatą, więc troszeczkę tam powiedzmy uważaj albo nie uważaj. Zależy, zależy, co tam powiedzmy byś sobie planował, chciał, et cetera. Ale wiesz co, żeby było ciekawie, przełóż proszę tutaj te karty, zobaczymy, co tutaj tarot dla ciebie, do siebie na trzy.
Do siebie.
Zobaczymy, co tutaj dobrego ci się będzie pokazywać.
Okej.
I tutaj tak, były jakieś tam smutki, rozczarowania, ale to już mamy za sobą, ale teraz pan Robert jest mądry i on się nie przyzna do swoich związków. Czyli to, co robię, robię po cichu, z kim się spotykam, to też to po cichu potraktuję.
A.
Natomiast dalej jest karta maga, więc e, pana Roberta ktoś będzie chciał usidlić, ale to bardziej gdzieś tam powiedzmy tej jesieni przyszłego roku, o której a, powiedziałem. Natomiast, żeby jeszcze dopełnić tych wróżb katarzynkowych, to może poprosimy pana Roberta, żeby zamieszał tam powiedzmy pod tą, pod tą zasłonką.
Bez
Aha, okej.
Zobaczymy.
podglądania.
Bez podglądania.
Bez podglądania.
Dobra, dobra.
Możesz kilka rzeczy wyciągnąć.
Dobra. Coś tutaj mamy.
Aha. O.
Okej, wyciągnęło się.
O, dwa mi się złapało.
I tutaj, i co tutaj
Co masz?
<laughs> Dwa mi się złapało.
masz?
Jesteś pierwszy,
Przez
Tutaj,
Robert, który nie wyciągnął
przypadek.
o,
pieniędzy. Bo
Nie.
o, jest, ale, ale kaszę wyciągnął, to też jak pieniądze, także tutaj trafisz na osobę gospodarną, ale też teraz będzie mowa o tym, żebyś ty mądrzej gospodarzył swoimi, powiedzmy, zasobami.
poprzedni Dawid Woliński wyciągnął pieniądze. Ale każ.
Czyli to, w co inwestujesz, jak inwestujesz, na jakie tam, powiedzmy, cele przeznaczasz swoje pieniądze. Natomiast kasza to zawsze jest kasa, ale to też kasza to też są buzie do wykarmienia, więc tutaj to też ci może zwiastować to powiększenie się rodziny na przyszły rok, więc tutaj taka to niespodzianka.
O, o.
Natomiast mięta, a mięta to też jest namiętność, mięta to też są różnego rodzaju, powiedzmy, romantyczne stany umysłu, że tak to określę. Więc, więc, więc to nie będzie tylko tak, że gdzieś tam powiedzmy my się za kimś tam oglądamy, bo ktoś nam się fizycznie podoba. Przy mięcie tutaj jest spora szansa na takie prawdziwe zakochanie. Więc tego ci z całego serca życzę i my, i my pewnie też.
Jeju, ale... Tak.
Także takie to Katarzynki dla ciebie. A jeżeli mamy jeszcze chwilkę czasu, pozwolimy panu Robertowi jeszcze coś wyciągnąć?
Pewnie.
Oczywiście chętnie, chętnie, chętnie posłucham.
Wyciągnij coś jeszcze.
Dawaj.
A jak ty się czujesz z tym, żebyś miał jesienią następną tak zainwestować mocniej w uczucie?
No bardzo dobrze się czuję, bo ja, ja uwielbiam, ja uwielbiam takie uczucie.
Tak? Chciałbyś tego. Uwielbiasz ten stan?
Opa,
O,
A
mam tu.
tutaj.
jesteś typem, Robert, Kochliwego, czy raczej zdystansowanego wobec miłości? Czy szybko wpadasz w sidła miłości?
Eee, no, można powiedzieć, może szybko. A później czasami szybko się rozczarujesz, nie?
No. No właśnie.
A, okej.
<laughs> No, niestety, no.
Także taka to też prawda. Natomiast yy, Robert wyciągnął sól, a sól to jest prawda. Czyli, że trafisz na coś prawdziwego, że tutaj nie przerysowanego, nie gdzieś tam powiedzmy wymyślonego.
O.
Sól to też taki powiedzmy czas będzie u ciebie, gdzie, gdzie, gdzie wiele rzeczy będzie przed tobą pokazanych. Jak się losuje sól, to wtedy słońce i księżyc są w jednej linii, więc to jest takie życie bez cienia. Więc jakimiś swoimi cieniami z przeszłości się możesz żegnać do tego, żeby tutaj słońce zajrzało do twojego horoskopu, ale co najważniejsze, do twojego życia.
Okej, bardzo fajnie.
Cudne wieści na te Katarzynki.
Oczywiście, że tak.
A poczekaj, wychodzisz stąd zbudowany z naszego studia? Podbudowany, szczęśliwy?
No tak, oczywiście, że tak.
Hmm.
Co u ciebie w ogóle słychać, Robert, teraz? Zawodowo dużo pracujesz?
No oczywiście gdzieś tam wyjazdy, ale ten sezon trochę mój się kończy teraz, bo zima przychodzi. No i trochę przebywać będę w Stanach, Miami, można powiedzieć, gdzieś słońce będzie. <laughs> Także gdzieś te kierunki.
Hmm, okej.
A tak to bardzo fajnie wszystko, jak widać, że no dokładnie, tak staram się tak układać troszkę.
Czy ty masz wakacje zimą, tak?
Nie?
Bo w wakacje jest dużo pracy. Bardzo ci dziękujemy, życzymy wszystkiego dobrego. Wierzymy w to, że dzięki Sylwestrowi także wychodzisz od nas szczęśliwy i w, z nadzieją, <laughs> w oczekiwaniu, że kawalerski, mój drodzy, stan się zmieni za czas jakiś.
Bardzo miło.
Wiesz, czego żałuję? Że nie ma tu z nami Bartka Jędrzejaka, bo ja bym go też wysłała na te e, wróżby katarzynkowe. No ale dzisiaj dyżur pogodowy pełni.
Cześć, tu Dorota
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.